Dzisiaj nagrywamy w Lublinie. Ostatnio rzadko to robimy w tym mieście, tak raz na pół roku średnio. No jak już robię, to robię jakieś sobie też przebranie przy okazji, żeby chociaż trochę mnie ludzie nie poznawali, jakąś charakteryzację. I tak większość poznaje po głosie. No ale dzisiaj właśnie w Lublinie działamy i stąd te, te fryzurki, wąsy i tak dalej. Pan, pan może podpowie, na pisankach to co to najlepiej namalować?
Absolutnie nie mam żadnego pojęcia.
Ja to nie wiem już. Wszystko.
No tak na pierwszy rzut oka to podpity malarz, ale <laughs> ja po głosie rozpoznałem dopiero.
No ale kto by na, kto by na trzeźwo malował, nie?
No. W sumie też prawda, no.
Kto by to na... A, właśnie, no, no to, to, to dawaj tak, tam, tak, dobra.
Chwilę, chwilę.
Nie ma sprawy.
To mnie tak straszy szczerze.
<laughs> Berek! A, dzień dobry! Panie, gdzie to można jakieś marchewki po taniości dorwać?
No nie wiem, nie wiem.
A u pani w ogródku rośnie co? A, a. No ta, to taki prank, nie ukryta kamera. A, super reakcja, Lukastv, zobaczcie sobie. Miłego. Ps, ps, ps. Kolego, chciałbyś zobaczyć moją marchewkę? To zależy, kto sobie na to zasłużył. No. Hej, chłopaki, chcecie zobaczyć moją marchewkę?
Będzie dziewięć tysięcy złotych? Oj, będzie ciężko.
Nie, mam dość.
<laughs>
Uuuu.
Pojebane. Magiczna marchewka?
A, magiczne.
No i co z nią?
No tak chciałem wam pokazać. Tak.
Chciała się pokazać.
No, mam parę.
No pewnie.
Mogę do dorosłą marchewkę mi dasz?
No. O, dziękuję! A jakie to jajko, jak to? Trzeba prezenty rozdać. Renifery gdzieś mi uciekły, widzieliście? Znowu z zającem zapiły. A tutaj? O, dzień dobry, pan mi może powie, bo już nie wiem, na jakie to święta się szykować? Czy na Boże Narodzenie, bo taka pogoda, czy, czy Wielkanoc? Bo z koszykiem szedłem już ze święconką, ale pogoda taka, że chyba do roboty muszę wziąć, tylko mi renifery. Renifery mi zachlały.
Na YouTubie ty jesteś.
Ja jestem, jak to Mikołaj, wszędzie jest, tu i tu.
On jest na YouTubie. Ogarnąłeś? Śnieg?
Hamburgery wziąłem. No, do święconego.
Po ile hamburgery?
Nie wiem, panie, po ile było w sklepie, wziąłem do święconki. Borszcz czerwony, pierogi.
Tak, można? Na kredyt załatwić czy nie?
Oj, to chyba ciężko będzie. O, zupę wziąłem, ale...
Na kreskę. Tak, oglądam filmiki, no.
No, dzięki, spoko. Ale po co ten zając, to ja nie wiem.
Kozak, no.
Po co to jest na te święta?
Nowy odcinek, co?
<laughs> Siema, i nie wiem, co to jest, po co to to jest, panie.
No tak jak na przykład mi...
O, cześć dziewczyny, wy możecie, gdzie tu można z tą święconką pójść, żeby to poświęcić? Na święta?
Chłopaki, jakie to się kolendy teraz na te święta śpiewa?
A, kolendy?
No, na te święta.
No nie wiem naprawdę, bo <laughs> nie jestem Polakiem.
Aha, bo ja myślałem, bo ja nie wiem, idę teraz na święconkę, nie wiem, co tu jeszcze wziąć do tego koszyka w ogóle i tak się zastanawiam, co tam jest.
A jakie same święto? Może u nas jest coś podobnie?
Wielkanoc.
Wielkanoc.
Блин, to nie nasi u nas откуда знает.
Ja nie wiem, co to jest.
Nie, ona, ja знаю sąsiady.
Co tu jeszcze trzeba do tego, ja nie wiem.
No naprawdę, niestety nie wiem, co powiedzieć panu.
Е, п- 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 п-
Pan, pan by mógł teoretycznie sprawdzić gdzieś w internecie, możliwe.
O, hamburgeny wziąłem.
Mogę chleb jakiś?
Harbungeny wziąłem, no to jest i chleb, i te, i mięso.
Nie wiem, czy to dobre pom...
Wódka może.
No, no, oczywiście.
No, a, ja, a jakie święto bez alkoholu?
No.
Ta, ta, ta.
Przepraszam pana.
Idę, wiedziałem, że czegoś brakuje mi. Na razie. No, na... Tutaj. Do kantoru pani?
Nie, nie, nie.
Bo jak coś, to u mnie lepszy kurs.
Ja, a, da? Nie.
No a jak? U mnie dwa razy tyle pani dostanie. Tu. O, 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 ho, ho! Pani będzie pomocnikiem moim, bo taki sam kolor mamy.
A w czym pomóc?
No, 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 no co, no trzeba prezenty rozdawać.
Lecę do domu.
Uuu, a może pani widziała renifery moje?
Wstydził się od razu. Już?
Tak, proszę.
Trzy trzydzieści.
Reszty nie trzeba.
Nie! Proszę, ale ja nie mam po prostu...
Nie trzeba reszty, pani.
Nie, muszę coś panu...
Nie musi pani takie marcheweczki piękne to.
Proszę jeszcze marchewek wziąć.
O! I wesołych świąt i w ogóle, papa. Co, było słychać wszystko? A, ja tylko pani powiem, to taki prank był, to do filmu było.
Tak?
Ha!
A kto nagrywał?
A, tam i tam, ze wszystkich stron. Na święta. Chyba starczy nam, no. No, to dzięki za pomoc. Tego. Ech, no, to taki film tak kręcimy naprawdę. Takie te scenki takie wielkanocne.
A, super.
Ale super akcja, możemy z tą scenki użyć w filmie?
Nie wiem, na pewno.
Ta?
No.
To Lukastv, zobacz sobie. O, na święta. Za pomoc.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
Jesteś najlepszy.
No, takie z ludźmi, takie scenki robimy różne.
Ale co sprawdzacie, czy jakby o co chodzi?
No nie jest takie po prostu scenki, takie, takie, takie do rozweselcia.
No dobra.
Możemy z tą scenki w filmie użyć?
A gdzie będą publikowane?
Na YouTubie. Takie scenki z ludźmi robimy.
No dobra.
No, tu patrz.
Może być.
Wsio tu powiedział, co tu jeszcze wziąć do tej święconki.
Dobra, a gdzie jest kamera?
A ja wiem, gdzie jest.
Kurde. Bym pomachał z przyjemnością.
<laughs> No nie wiem, trzeba poszukać. Tu można święconkę poświęcić.
Gdzie tu w jakiej?
Ko kościół, kościół, wie, wie- więcej kościołów to tam.
Tata? Panie, ja nie wiem, czy ja wszystkie rzeczy tu mam? Na, czy coś tu jeszcze wsadzić? Jak, jak to by było?
No proszę pana, ja nie wiem.
Aha.
Niech pan idzie do księdza i pyta.
O panie, ksiądz to sam nie wie, co to trzeba wziąć. On nawet nie, po, nie wie po co...
A ja skąd mam, mam wiedzieć?
Nie wie nawet po co ta żaba wielkanocna jest, po co on nie wie nawet, panie. To, no bo może pan wie, bo tu nikt nie wie właśnie, panie, po, po, po co to w ogóle po, potrzebne.
No panie, a ja skąd muszę wiedzieć? Nie- Niech pan idzie do jakiegoś księdzu, tutaj katolicki Uniwersytet Lubelski, niech panu...
No, nic, nic oni nie wiedzą, oni pani tylko o, o pieniądze by chcieli, nic nie, nie powie. To jest takie, panie, powie pan.
To przepraszam.
O, no także tak to wygląda.
Tak?
Gdzie tu ze święconką można pójść teraz?
Nie wiem, przepraszam, ja mam dzisiaj gorszy okres, ale życzę wszystkiego dobrego.
A,
Kojarzysz z YouTube'a chyba, tak?
możemy się podzielić opłatkiem na te <laughs> święta, jak...
Boże, drogi.
Łuk! No, no akurat a propos świąt, to wesołych świąt, lepszego humoru, zdrowia, szczęścia, no nic, co poleci i czego tam se życzysz i w ogóle tego tam wszystkiego.
Dobra. O Jezu. Dziękuję. Dzięki. Dzięki. <laughs> Nawzajem.
No to dzięki. I po co ten zając jest? Co to oznacza? Jak, czego to symbol jest?
To jest taki dziwny wynalazek te święta, bo te święta to było pogańskie święto wiosny. Natomiast katolicki Kościół z-, zniszczył pogaństwo i żeby tak nabełtać ludziom w głowie, to wprowadził w to miejsce święta Wielkanocy.
Aha.
To, także to nie pamiętam, w którym wieku to, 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 to studenci powinni wiedzieć.
No i no to tak, tak. Właśnie one, te, te, one to wiedzą, one chodzą tylko poimprezować sobie.
Tak, także to, to było pogańskie święto wiosny.
A to ba bardzo mi miło.
Także pan mi to towarzyszy ciągle.
Bardzo mi miło, bardzo się cieszę, że, że, że tak. No to właśnie ja tam, no gra się w różnych rolach, różne role się ma, ale mam nadzieję, że się podoba.
Mhm. Mhm. Bardzo się podoba. Bardzo fajnie i świetna w ogóle praca, jakby taka, no, jakby artystyczna i połączenie różnych takich, no właśnie, no.
No tak, tak. Taka artystyczna, zespołowa.
A ty jak nagrywacie, to osobno, prawda? Nie, to nie jest razem.
No nie, osobno się nagrywa.
Mm.
Kiedyś rzadko się nagrywa to razem, ale to raczej, raczej osobno i tak nawet się tych aktorów nie widzi innych, tylko na premierze dopiero my się spotykamy.
Mhm. Mhm.
No także...
Strasznie mi dziwnie, bo mam wrażenie, że zaraz y, ten aktor od Geralta zaraz przyjdzie.
No, a nie wiem, gdzieś widziałem go właśnie miecz kupował w sklepie tutaj.
Tak. Ojejku.
Więc może, może akurat, znaczy chodzi o Żebrowskiego.
Super. Ja nawet nie sprawdziłam jeszcze, więc ja nie wiem, nie wiem, kurde, nawet żal mi właśnie powiedzieć, że, ale nie wiem właśnie, kto to grał, ale w każdej wersji wyszło mi super.
Czy Cavilla. A, no ale to audiobook czy, czy serial?
Audiobook.
A, no.
Tak, tak.
No, no to te, też lubię audiobooki właśnie.
No.
Słuchowiska zwłaszcza.
Tak, tak.
No, o, dziękuję bardzo. Miłego dnia. No, nawzajem, to taka ukryta kamera, prank.
Tak jest. Na YouTubie. Lukastv. Lukastv. Czy możemy z wami scenki użyć? W filmie?
E, spoko. A gdzie to będzie?
Lukastv.
Lukastv.
No, zobaczcie sobie na YouTubie takie z, z ludźmi różne takie te akcje robimy.
Dobra. Dobra.
No to fajnie.
To bardzo dobrze. To będzie następne najwyżej.
No a jak? To na święconkę będzie. <laughs> No, dzięki.
Będzie.
E, no.
Czekaj, jeszcze zdjęcia zapomniałem zrobić.
Dobra, dobra.
Artyście. Artyście właściwemu. O, to
A to jest ze mną ma być. No, ja wiedziałem, że jest. Nagrywam naprawdę taki film.
świetna sprawa.
No, spoko. A można scenki z panem użyć? Bo ja taki na YouTube'a robię. A, to super. To miłego dnia, Lukastv, pan se zobaczy.
Dzięki wielkie.
Super, dziękujemy, miłego dnia, powodzenia, ale wódkę radzę wymienić.
Spoko, miłego wieczoru.
Wesołego jajka.
No jak wymienić, jak już jest, to trzeba wypić.
Ale niedobra, nie polecam.
A która najlepsza?
No.
A, Del, Deluk. Czy nie?
Nie.
Parkowa dobra podobno jest.
Dobra, miłego dnia.
To się umówimy na tą wódeczkę i będziemy próbować. O, kamera tam. O, spoko. A scenki możemy użyć z wami? <laughs> Dobra, to na razie, cześć.
Teraz będzie się ze mnie śmiała.
Możliwe. No tak, to vice versa. Scenki możemy użyć z wami?
Tak, ja wyrażam zgodę.
Tak, ja też wyrażam zgodę.
To zróbmy sobie zdjęcie jeszcze z, ko- z koszykiem.
Spoko. No dobra.
Pokaż koszyk. Ekipa.
Spoko, a z wami możemy scenki w filmie użyć?
Może, może.
<laughs> Fajnie, to miłego dnia.
Dziękujemy.